Cześć, witaj. Dziś opowiem Ci historię dwóch braci, którzy żyli przy śmietnikach, aż pewnego dnia zatrzymał się milioner i zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu, co o tym sądzisz i skąd jesteś. I nie zapomnij, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Wiatr przeszywał ulicę Torunia z siłą, która zdawała się mieć wolę własną. Był to jeden z tych zimnych, listopadowych wieczorów, gdy powietrze pachnie dymem z kominów i zamarzniętą ziemią, a cisza miasta skrywa tysiące historii, które nikt nigdy nie opowie. Światła latarni migotały słabo, rozmywając się w gęstej mgle, która spłynęła nad starówkę jak mleczna zasłona. W jednej z bocznych uliczek, pomiędzy opustoszałą piekarnią a starym budynkiem z odrapaną elewacją, ciszę przerwał metaliczny odgłos, jakby ktoś szarpał zardzewiałą pokrywę śmietnika. Nikt nie reagował. Nikt nie słyszał. Tylko on. Zbigniew Malec, wysoki, siwowłosy mężczyzna o wyprostowanej sylwetce i oczach tak spokojnych, że mogłyby zatrzymać burzę, właśnie wracał z kolacji, na którą nawet nie miał apetytu. Mógł wezwać kierowcę. Mógł wrócić na skróty przez główną ulicę. Ale coś, może to był impuls, może głos przeszłości pchnęło go, by skręcić w ten zapomniany zaułek. Tam ich zobaczył. Dwaj chłopcy. Jeden starszy, może 6 lat, drugi młodszy ledwie 2. Obaj skuleni za metalowym kontenerem, w cieniu muru obrośniętego bluszczem i grzybem. Chłodna para unosiła się z ich ust, a palce były sine, jakby odcięte od życia. Starszy trzymał w dłoniach kawałek suchego, spleśniałego pączka. Próbował podzielić go na pół, ostrożnie, jakby dzielił się złotem. Młodszy cicho popłakiwał. Nie było w tym płaczu siły, był to płacz dziecka, które nauczyło się, że krzyk niczego nie zmienia. Zbigniew zamarł. Jego ręce opadły bezwładnie wzdłuż ciała, a oddech utknął gdzieś w krtani. Nie mógł oderwać wzroku. To nie był pierwszy raz, gdy widział głód. Ale ten widok był inny. Nie podszedł. Nie powiedział ani słowa. Po prostu patrzył. A potem odszedł. Wracał do domu jak we śnie. W jego willi na obrzeżach miasta panowała cisza tak głęboka, że słychać było tykanie zegara w salonie i szum starego grzejnika pod ścianą. Zdjął płaszcz, ale nie powiesił go. Usiadł na fotelu przy kominku, ale ognia nie rozpalił.
Jego myśli wciąż krążyły wokół obrazu tych dzieci. O 4:00 nad ranem, bez słowa, wyjął termos, napełnił go herbatą z miodem, włożył ciepły koc do torby i wyszedł. Bali się, kiedy wrócił. Starszy chłopiec cofnął się, stając przed młodszym jak tarcza. Ale gdy zobaczył, że ten mężczyzna klęka na kolanach, kładzie termos przed nimi i nie mówi ani słowa, coś w nim drgnęło. Zbigniew nie mówił. Rozwinął koc. Rozłożył go na ziemi. Wlał herbatę do kubka, położył kromkę chleba z masłem orzechowym obok. A potem usiadł. I czekał. Dopiero po kilku minutach starszy chłopiec ostrożnie, jak zwierzę, które nie ufa, podszedł. Powąchał. Podał napój bratu. I wtedy Zbigniew zobaczył, jak mały chłopiec uśmiechnął się. Nie pytał ich o imiona. Nie zadawał pytań. Kiedy temperatura zaczęła spadać, a oddechy stawały się coraz cięższe, wziął młodszego na ręce, drugiego chwycił za dłoń i ruszył z nimi przez pustą ulicę, w stronę samochodu. Willa była stara, paczniała drewnem i wspomnieniami. Pani Krystyna, gospodyni z 30-letnim stażem, nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Kto to, panie Zbyszku? Zapytała ostro, ale z lękiem. Dzieci, odpowiedział krótko. Potrzebują ciepła. Pierwsza noc była cicha. Malec spał w fotelu, czuwając przy kominku. Chłopcy owinięci kocami, czyści, nakarmieni, spali razem na kanapie. Starszy nie puścił dłoni młodszego nawet na moment. Zbigniew patrzył na nich długo. Może przez godzinę. Może przez 4. A potem powiedział sam do siebie. Ciepło to nie tylko temperatura. To to, czego nigdy nie mieli. I od tej nocy, w domu, który przez lata był tylko miejscem, pojawiło się coś, czego brakowało najbardziej – życie. Zima w Toruniu rozgościła się na dobre. Śnieg, który jeszcze tydzień temu pojawiał się nieśmiało, teraz zalegał na dachach, chodnikach i parapetach niczym gruba pierzyna milczenia. Willa Zbigniewa Malca, otoczona ogrodem w stanie uśpienia, wyglądała jak zamrożony obraz z przeszłości. Ale wewnątrz coś się budziło. Minęły 3 tygodnie, odkąd chłopcy pojawili się w domu. 3 tygodnie pełne ciszy, ostrożnych spojrzeń i poranków przy kuchennym stole, gdzie herbata z miodem i kromka chleba z masłem stały się rytuałem odradzającego się bezpieczeństwa. Starszy chłopiec, Mikołaj, coraz częściej wychodził ze swojego cienia.
Pomagał pani Krystynie nakrywać do stołu, podawał drewno do kominka, a wieczorami siadał przy oknie i obserwował gwiazdy, jakby w ich układzie szukał odpowiedzi na pytania, których jeszcze nie odważył się zadać. Antoś, młodszy, nadal nie mówił, ale jego oczy już nie były puste. Przywiązał się do miękkiego koca w kratę, którego nie chciał wypuszczać nawet na chwilę. Czasem, kiedy Mikołaj zasypiał pierwszy, Antoś przysuwał się do Zbigniewa, siadał przy jego nogach, opierając głowę o jego kolano bez słowa, bez spojrzenia. Po prostu był. Zbigniew nie naciskał. Nie zadawał zbędnych pytań. Był obecny. Obserwował. I to wystarczało. Do czasu. Pewnego dnia, o 6 rano, w ciszy kuchni rozległ się dzwonek do drzwi. Był to dźwięk, który niósł w sobie coś zimnego, coś obcego. Pani Krystyna otworzyła niechętnie, przecierając dłonie w fartuch. Na progu stali Witold i Elżbieta Malec, dzieci Zbigniewa. Witold, wysoki, w ciemnym płaszczu od Armaniego, z teczką w ręku i wzrokiem ostrym jak skalpel. Elżbieta elegancka, chłodna, z uśmiechem, który nie dotykał oczu. Dzień dobry. Szukamy ojca, powiedziała Elżbieta, wchodząc bez zaproszenia. Słyszeliśmy niepokojące rzeczy. W salonie zapanowało napięcie, które można było kroić nożem. Zbigniew siedział w fotelu, jakby czekał na ten moment. Nie był zaskoczony. To prawda, powiedział spokojnie. Są tu dzieci. I nie zamierzam ich wyrzucić. Dzieci? Parsknął Witold. Ojciec chyba oszalał. Znalezione na śmietniku dzieci wprowadzone do rodzinnej posiadłości. Co ty robisz z naszym dziedzictwem? Zbigniew spojrzał mu prosto w oczy. Ratuję je. A może ratuję siebie. Elżbieta zaczęła chodzić po salonie, jakby szukała czegoś, co mogłoby potwierdzić jej podejrzenia. Wiesz, że media już zaczynają o tym szeptać. Widziano cię z nimi. Ktoś zrobił zdjęcia. Jeśli chcesz zniszczyć nasze nazwisko, to właśnie jesteś na dobrej drodze. W tej chwili do pokoju wszedł Mikołaj. Stanął w progu, z drewnianą łyżką w dłoni. Jego twarz była spokojna, ale oczy czujne, pełne nieufności. Zaraz za nim podbiegł Antoś, ciągnąc swój koc, patrząc z dołu na tych obcych ludzi. Elżbieta spojrzała na nich z lekkim grymasem na twarzy.
To są oni? Zbigniew wstał. Zaskakująco spokojny. Jego głos był miękki, ale stanowczy. Nie są oni. To jest moja rodzina. Cisza. Zimna, brutalna. Witold odwrócił się bez słowa. Elżbieta rzuciła tylko przez ramię. Porozmawiamy z prawnikiem. To nie koniec. Kilka dni później do willi dotarł list polecony z kancelarii prawnej. Witold i Elżbieta złożyli wniosek o ubezwłasnowolnienie ojca z powodu podejrzenia demencji oraz próbę manipulacji emocjonalnej przez osoby trzecie. Pani Krystyna trzęsła się ze złości. Demencja? Ten człowiek pamięta wszystkie szczegóły ze stanu wojennego, a oni śmią. Zbigniew nie zareagował. Patrzył w ogień kominka. Tylko jego zaciśnięte dłonie zdradzały, że wewnątrz toczyła się wojna. Wieczorem, przy kolacji, Mikołaj przerwał milczenie. Oni chcą nas zabrać. Zbigniew spojrzał mu w oczy. Będą próbować. Ale to nie znaczy, że im się uda. Antoś, który jeszcze nigdy nie odezwał się przy stole, podniósł wzrok i powiedział cicho, jakby to słowo ważyło tonę. Tato. Nastąpiła cisza. Pani Krystyna zakryła usta dłonią. Zbigniew poczuł, jak coś pęka w jego sercu. Pęka, by ustąpić miejsca ciepłu, którego nie znał od lat. Wkrótce rozpocznie się walka w sądzie, w mediach, w oczach opinii publicznej. Ale w tym domu, którego fundamentem miała być przeszłość, właśnie powstała nowa ostoja. I nawet jeśli cały świat nazwie to błędem, dla nich to było jedyne, co miało sens. Na zewnątrz padał śnieg. Cichy, gęsty, miękki jak szept modlitwy. W białym puchu zanurzone były dachy, ulice i myśli. W sali sądu rejonowego w Toruniu panowała cisza przed burzą. Ściany o barwie starej kości, drewniane ławy skrzypiące pod ciężarem napięcia, światło zimowe wpadające przez wysokie okna jak ostrze lodu. Sprawa miała rozpocząć się punktualnie o 9:00 rano. Ale w oczach Zbigniewa czas nie płynął już tak, jak kiedyś. Odkąd otrzymał wezwanie, nie spał całej nocy. Leżał w łóżku, słuchając, jak Mikołaj oddycha spokojnie w pokoju obok, a Antoś przez sen mruczał coś pod nosem. Wiedział, że dzisiaj nie będzie walczył o pieniądze, reputację ani nawet o władzę. Będzie walczył o coś znacznie bardziej kruchego, o prawo, by kochać. W pierwszym rzędzie na sali siedzieli Mikołaj, już nie chłopiec, ale młody mężczyzna o spojrzeniu, które znało ciężar nocy bez dachu, i Antoś skulony w płaszczu, trzymający swój zeszyt do rysowania jak amulet. Za nimi pani Krystyna, sztywna jak mur, i adwokat rodziny Malców mecenas Jakub Wrona, ubrany w ciemny garnitur, którego kieszeń wypełniały dokumenty, dowody, fotografie.
Po drugiej stronie Witold, Elżbieta i Tomasz, dzieci krwi. Wysocy, dobrze ubrani, chłodni jak szkło. Ich adwokat, znany z występów w telewizji, trzymał w rękach teczkę opisaną wielkimi literami: niezdolność umysłowa Zbigniew Malec. Sędzia wszedł. Głos jego był twardy. Procedury rozpoczęły się od razu. Najpierw odczytano zarzuty: rzekome manipulacje, niezdrowe przywiązanie, decyzje podejmowane bez konsultacji z rodziną. Następnie zaprezentowano materiał dowodowy, artykuły prasowe, zdjęcia Zbigniewa z chłopcami pod szkołą, rysunki Antosia, które według strony oskarżającej miały podłoże psychiczne i były dowodem wpływu. W pewnym momencie mecenas Wrona wstał. Poprosił o głos. Sędzia skinął głową. Wysoki sądzie, zaczął spokojnie, w tej sali toczy się walka nie o spadek, lecz o sumienie. Moi klienci, chłopcy, których nazwiska nie znajdowały się dotąd na żadnym testamencie, znaleźli się nie na woli, lecz w sercu człowieka. W sercu ich ojca. Spojrzał na Mikołaja, potem na Antosia. To nie pieniądze ściągnęły ich do tego domu. To ciepło. Ciepło, którego nikt im wcześniej nie dał. Jeśli ta sala zdecyduje, że wieś zbudowana na miłości nie ma wartości, to proszę, niech uczciwie powie dzieciom w Polsce, miłość nie ma znaczenia. Cisza. Po chwili sędzia poprosił o świadectwo Zbigniewa. Mężczyzna wstał. Jego ruchy były wolniejsze niż kiedyś. Ale jego głos czysty jak dzwon z katedry Święta Janów. Nie prosiłem o ich obecność. Ich obecność mnie odnalazła. Mikołaj miał wtedy 6 lat. Trzymał swego brata tak, jak żołnierz trzyma rannego towarzysza. Gdy ich zobaczyłem, poczułem, że nie mogę już żyć jak dawniej. I nie mogłem też umrzeć jak dawniej. Zatrzymał się. Wziął oddech. Dla moich dzieci byłem kontem w banku. Dla nich jestem domem. I jeśli to ma być szaleństwo, to z przyjemnością będę szaleńcem. Po jego słowach na sali zapadło pełne napięcia milczenie. Sędzia skinął głową. Chcę usłyszeć chłopców. Ale tylko, jeśli są gotowi. Mikołaj wstał. Sam. Bez zachęty. W dłoni trzymał złożoną kartkę. Napisałem coś, powiedział, nie patrząc na nikogo poza sędzią. Nie umiem mówić długo. Ale to jest prawdziwe.
Rozwinął kartkę i zaczął czytać. Głos miał cichy, ale każde słowo brzmiało jak cios. Kiedy byłem mały, nie miałem łóżka. Spałem na kartonie. Antoś płakał, a ja nie umiałem go pocieszyć. Nie znałem bajek. Nie znałem słów. Ale znałem strach. Wtedy przyszedł on. Nie zapytał o nazwisko. Zapytał, czy jesteśmy głodni. I od tego zaczęło się wszystko. On nie był moim ojcem z krwi. Ale był moim tatą. Bo tylko tata potrafi usiąść na zimnej ziemi, by ogrzać czyjeś życie. Sędzia nie odzywał się przez dłuższą chwilę. W końcu spojrzał na Antosia. Czy ty chcesz coś powiedzieć? Chłopiec podszedł powoli. Trzymał szkicownik. Otworzył go i pokazał jeden rysunek. Na kartce narysował lśniące oczy mężczyzny, dwóch chłopców pod śmietnikiem i wielki kubek z napisem „Ciepło”. To wszystko, szepnął. Sędzia wziął okulary. Oparł się. A potem, spokojnym głosem, powiedział. Sąd uznaje Zbigniewa Malca za w pełni poczytalnego i zdolnego do podejmowania decyzji. Wniosek o ubezwłasnowolnienie zostaje oddalony. Opieka nad Mikołajem i Antonim zostaje prawnie zatwierdzona. Chłopcy uzyskują nazwisko Malec. Zbigniew zamknął oczy. Nie płakał. Ale jego ręce się zatrzęsły. Mikołaj objął brata. A potem Zbigniewa. 3 miesiące później, w dzień pełen słońca i delikatnej wiosny, przy wejściu do willi Malców zawisła nowa tabliczka. Ośrodek wsparcia dla dzieci Most Życia. Bo tam, gdzie ktoś spojrzał z sercem, śmieci przestały być końcem. Dzieci przyjeżdżały z różnych miast. Z Białegostoku. Z Łodzi. Z Katowic. Nikt ich nie pytał o nazwisko. Tylko o imię. I o to, czy są głodni. A na ścianie głównej sali wisiał rysunek Antosia, dwoje dzieci pod śmietnikiem, ręka wyciągnięta z nieba i słowo wielkimi literami: ciepło. Bo w tej historii nie chodziło o to, jak się zaczęła. Tylko gdzie się miała prawo skończyć. Ta historia pozostawi cię bez słów. A na naszym kanale znajdziesz wiele podobnych. Zasubskrybuj teraz i nie przegap żadnej.